Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym podcaście, mlecznym podcaście. Tym razem opowiemy, dlaczego mleko to dobry wybór dla przedszkolaków. I tradycyjnie moim gościem jest pani Agnieszka Surkont, dietetyczka. Dzień, dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo miło. Dzień dobry.
Pani Agnieszko, właśnie, dlaczego mleko to dobry wybór dla przedszkolaków?
Mówiąc o mleku i napojach, i mówiąc o mleku i produktach mleczarskich, to głównie mamy na myśli wapń. I jak najbardziej ten wapń wpisuje się w dietę małych osób, młodych organizmów, czyli przedszkolaków, ale i uczniów szkół, gdzie to zapotrzebowanie na wapń jest bardzo wysokie, tak naprawdę najwyższe podczas całego naszego życia, bo to jest około piątego, ósmego roku życia mamy tysiąc, a potem zaczyna już się tysiąc trzysta, czyli widzimy w wieku dorosłym potrzebujemy tysiąc, a rozwijający się organizm potrzebuje tysiąc trzysta, czyli tak naprawdę nie te trzy szklanki mleka, dwie, trzy, ale tak naprawdę trzy, cztery szklanki mleka, które możemy oczywiście zamieniać na inne produkty mleczarskie, które właśnie zawierają wysoką zawartość wapnia. W tym okresie tak naprawdę kształtuje się szczytowa masa kostna i to jest bardzo ważne. Jeżeli za młodu ta masa zostanie osiągnięta, ta gęstość będzie wysoka kości, to w przyszłości nie powinniśmy mieć problemów właśnie z, o której wspominaliśmy przy osobach starszych, na przykład z osteoporozą. Oprócz tego młode organizmy, tutaj jest budowa masy mięśniowej, w ogóle rozwój, wzrost, potrzebne jest bardzo dużo białka. Mleko i produkty mleczarskie jak, jak najbardziej zawierają dużo bioprzyswajalnego białka, zawierającego wiele aminokwasów egzogennych, tak niezbędnych, żeby nasz organizm mógł sobie wytworzyć, organizm młodego, młodych osób mógł wytworzyć właśnie te białka do, do budowy, do wzrostu. Tutaj głównie też jest budowa, wzrost, nie regeneracja już jak odbudowa w przypadku osób dorosłych, ale wzrost, czyli bardzo, bardzo dużo tego białka jest potrzebne.
Pani Agnieszko, ja tutaj czytam, że w Polsce co drugie dziecko w wieku czterech lat nie realizuje normy na wapń, a wśród uczniów od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent ma niedobory tego pierwiastka w diecie. Wśród dorosłych osób niedobory wapnia w diecie wykazuje w Polsce od dwudziestu do pięćdziesięciu pięciu procent osób. To są dane Instytutu Żywności i Żywienia. Jak w takim razie tutaj zadbać o tą naszą dietę, jak przedszkolakom tutaj podawać, co podawać, jak podawać, jak przemycać do, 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 do diety właśnie te produkty, które dostarczą organizmowi właśnie odpowiednią ilość chociażby czy, czy wapnia, czy, czy, czy innych potrzebnych pierwiastków.
Ja to może też z własnego doświadczenia, bo mam biegającego pięciolatka w domu i myślę, że ważne jest to, żeby dziecku pokazywać, jak różnorodne są to produkty i jakie dobre, żeby dawać, żeby samo smakowało, aż pewnego dnia, tak jak mój syn podejdzie do lodówki i sam będzie wyciągał sobie na przekąskę na przykład kawałek plasterka sera żółtego. I tu już wiem na przykład, że w dużym stopniu zapotrzebowanie na wapń będzie spełnione. Nie ograniczać, wymyślać, bo wiemy, dużo dzieci na przykład nie chce, ale gdzieś przemycać na przykład, czy troszkę śmietanki do zupy, delikatnie posmarować chleb, niektóre dzieci nie chcą, ale także może, żeby nie widziały, żeby delikatnie posmarować ten chleb, żeby jednak tym masłem, gdzie mamy też może nie tyle co wapń, ale też te witaminy rozpuszczane w tłuszczach, tak ważne też do rozwoju, do, do rozwoju organizmu. Oprócz tego dzieci bardzo lubią na śniadanie zupy mleczne i mogą być to, może być to owsianka, co jakiś czas może typowe płatki kukurydziane, które no, tak jak wiemy dzieci lubią, może nie do końca one są tak, tak mają taką wysoką wartość odżywczą, może jak płatki owsiane, ale no, są to dzieci, tak, no, no, też potrzebują różnych smaków, chcą smakować, chcą zobaczyć, jak to wygląda, jaką ma strukturę, fakturę. Dlatego warto dawać do spróbowania, a my mamy takie poczucie, że dostarczamy, że może i te płatki kukurydziane nie są aż tak dobre, ale wiemy, że oprócz tego na przykład wypije, zje mleko, czy jogurt, czy jogurty można pokazać samemu, jak się robi różne koktajle, to dzieci lubią wrzucać i wtedy jak jeszcze im bardziej smakuje, bo to same zrobiły, to tym bardziej wtedy są skore do tego, żeby tych nowych smaków szukać, czy serek wiejski. A jak chce, to już może oczywiście sobie zjeść łyżeczką z kubeczka, już nie musi być na chleb, może ten serek sobie zjeść jak najbardziej prosto z pojemniczka. I też już mamy takie poczucie, że w jakimś stopniu to zapotrzebowanie na wapń będzie spełnione.
Pani Agnieszko, bardzo serdecznie dziękuję. Myślę, że właśnie tutaj postawimy kropkę w tym podcaście. Agnieszka Surkont, dietetyczka, była moim gościem i przypomnę Państwu, że kampania Mleko Dobry Wybór została sfinansowana z Funduszu Promocji Mleka.
Dziękuję bardzo.